Łukasz Bromirski, dyrektor techniczny Cisco Systems Polska. Ja myślę, że jest bardzo dużo rzeczy, które możemy robić wspólnie jako społeczność związana z sieciami i myślę, że warto inwestować swój własny czas w to, żeby te wszystkie rzeczy związane z rozwojem sieci, rozwojem świadomości o tym, jak się sieci powinno budować, utrzymywać, przebudowywać, biorąc pod uwagę, że mówimy o tym, że jesteśmy społeczeństwem informacyjnym. To jest coś, czym warto się zajmować. W skrócie był to pewien późny wieczór w Krakowie, kiedy usiedliśmy z Andrzejem Targoszem i rozmawialiśmy długo na ten temat, co można by było zrobić, żeby za parę lat w naszym kraju było trochę inaczej, jeśli chodzi o dostępność usług różnych. Nie mówiliśmy wtedy konkretnie o sieciach, przełożyło się to w związku z moimi i Andrzeja zainteresowaniami po chwili na sieci. No i doszliśmy do wniosku, że takiej konferencji po prostu brakuje w Polsce. Znaczy takiej konferencji, która z jednej strony nie jest organizowana komercyjnie przez jednego z producentów sprzętu sieciowego, z drugiej strony jest forum otwartym do dyskusji pomiędzy różnymi osobami z różnymi poglądami i tak dalej, i tak dalej. No i po już nastu godzinach doszliśmy do wniosku, że w tej sytuacji po prostu chyba trzeba zacząć taką konferencję organizować. Do tej pory w Polsce takiej konferencji stricte dla operatorów internetowych nie było. PLNOG, jak sama nazwa wskazuje, jest tylko jedną z wersji takich spotkań dla operatorów, które się odbywają na całym świecie właśnie pod nazwą nogów regionalnych czy krajowych. No i pomyśleliśmy właśnie, że prawdopodobnie najnaturalniejszą formą zorganizowania takiej konferencji dla operatorów, dla osób zainteresowanych sieciami, będzie po prostu stworzenie polskiego noga. Mamy tutaj wiele światowych sław sieciowych, jeśli chodzi o zainteresowanie tego typu zagadnieniami, to myślę, że można praktycznie spotkać wszystkich, którzy liczą się w tym świecie, ponieważ mamy bardzo wielu gości, no i wiele oczywiście sław też polskich z punktu widzenia istniejącego już tutaj świata operatorów internetowych. Jest bardzo dużo osób, które są związane nie stricte budową sieci operatorskiej jako takiej, ale również utrzymaniem tej sieci, w związku z tym usługami, jeżeli usługami, no to kwestiami związanymi na przykład z bezpieczeństwem czy z komunikacją internetową i tak dalej, i tak dalej. To oznacza de facto, że przychodząc na konferencję można spotkać, czyli będąc osobą zainteresowaną sieciami, można spotkać tu zarówno osoby, które się tym również zajmują, ale również osoby, które będą doradzały, potrafią porozmawiać w dosyć ciekawy sposób, mają doświadczenia jakieś związane z tego typu przygodami. PLNOG przede wszystkim, jak sama nazwa wskazuje, jest skierowany do osób, które zajmują się budową i utrzymaniem sieci operatorskich.
Ale udaje nam się rozszerzać zarówno zagadnienia na podstawie informacji od uczestników, na przykład o kwestie związane z budową systemów pod aplikacje, z budową data center. Myślę, że przede wszystkim, że to jest doskonałe miejsce do spotkania różnych ciekawych ludzi. I ci ciekawi ludzie mają swoje zainteresowania związane bardzo wprost z sieciami, ale nie tylko. I jeżeli chcemy porozmawiać, rozpoczynając od wspólnego gruntu związanego z techniką i z sieciami, a rozszerzyć tą dyskusję później na inne tematy zwykle interesujące tego typu osoby, to jest to najlepsze miejsce, żeby usiąść i porozmawiać. Na pewno brakuje coś, o czym marzymy od samego początku organizacji konferencji PLNOG. Na pewno brakuje dużo większej jego ilości sesji prowadzonych przez operatorów internetowych. Chcielibyśmy i od samego początku dążymy do tego, żeby ilość sesji prowadzonych przez przedstawicieli producentów sprzętu była maksymalnie zminimalizowana wzorem innych również konferencji, bo po prostu ten model się sprawdza, a gro sesji 90-95%, żeby prowadzili istniejący operatorzy internetowi, którzy opowiadają o swoich najlepszych praktykach, doświadczeniach wdrożeń. Dzisiaj, no nie ma co ukrywać, nie jest tak kolorowo. Nadal mocno pracujemy nad tym, żeby otworzyć usta wszystkim, którzy chcieliby coś ciekawego opowiedzieć, ale mają z tym różnego rodzaju problemy przed konferencją, nie chcą być może czasami opowiadać o różnych rzeczach, ale myślę, że posuwamy się w dobrą stronę, bo z konferencji na konferencję udaje się ten stopień uczestnictwa producentów versus operatorów zmienić. Podobnie jak Robert Raszuk, chyba ciężko mi sobie wyobrazić, co będzie za rok, jak będziemy organizować tą konferencję, to znaczy co konkretnie będzie tematem tej konferencji, jak ona będzie wyglądała, ale myślę, że za 10 lat, no fajnie by było, gdyby to było tak, jak mówią nam nasze doświadczenia z innych krajów, czyli że mamy naprawdę otwarte, miarodajne i bardzo wpływowe forum ludzi, którzy zajmują się zawodowo rozwojem sieci operatorskich i mają swój wkład w to, żeby tworzyć czy współtworzyć standardy, no i nowe rozwiązania na rynku.